Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane do Pedro Regis 19 września 2024 roku. Kochane dzieci, powróćcie do Tego, który jest waszą drogą, prawdą i życiem. Mój Syn Jezus potrzebuje waszego szczerego i odważnego świadectwa. Szukajcie Go zawsze, żebyście byli wielcy w wierze. Ja przyszłam z nieba, by wezwać was do świętości. Nie zniechęcajcie się. Droga do świętości jest pełna przeszkód, ale wy nie możecie zapominać. Nie ma zwycięstwa bez krzyża. Ludzkość zdąża ku bolesnej przyszłości. Przerażające zjawiska będą się wszędzie pojawiać i moje biedne dzieci wypiją gorzki kielich cierpienia. Słuchajcie mnie, ja chcę wam pomóc, ale wy nie możecie stać z założonymi rękami. Tego, co macie do zrobienia, nie odkładajcie do jutra. Idźcie naprzód drogą, jaką wam wskazałam. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.